Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będzie kilka zdań na temat filmowania w wysokich rozdzielczościach, wyższych niż H D. Dlatego też obok aparatu Sony A siedem S, z którym mieliśmy już do czynienia, dzisiaj mam ze sobą także rejestrator. Jest to Atomos Shogun. Jest to urządzenie, które umożliwia zapisanie sygnału z A siedem S w wyższej rozdzielczości, ponieważ aparat sam z siebie wewnętrznie nagrywa sygnał High Definition. Zanim przejdę do pokazywania, jak urządzenia te sprawują się w działaniu, parę zdań wstępu, ponieważ często w rozmowie z różnymi osobami zajmującymi się zawodowo filmowaniem spotykam się ze sformułowaniami typu e, a po co mi właściwie cztery K, czy ja tego potrzebuję, ja przecież nawet nie mam na czym tego odtworzyć, mój klient też nie ma na czym tego odtworzyć. E, jest to o tyle ciekawe, że często te same osoby e, filmują e, materiał w H D, a potem oddają go klientowi czy lokalnej telewizji na płycie D V D, która ma rozdzielczość pięć razy mniejszą. Więc dlaczego nie pójść o krok dalej i nie nagrać sobie materiału w cztery razy wyższej rozdzielczości, czyli w trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt i nie puścić tego dalej w H D, chociażby. Poza tym pozostawia nam to pewien zapas rozdzielczości. Jest to czterokrotny zapas w stosunku do H D i pozwala on nam na bardzo wiele rzeczy. Na przykład możemy materiał dokadrować. Możemy sobie ze średniego planu zrobić zbliżenie już na postprodukcji na komputerze. Możemy materiał wystabilizować. Stabilizacja komputerowa też zawsze wiąże się z pewnym dokadrowaniem. Czasami bardziej, czasami mniej intensywnym. Wreszcie, po trzecie, obraz nagrany w cztery K i zeskalowany później na potrzeby emisji do H D jest bardziej szczegółowy, mniej zaszumiony, po prostu czystszy i ładniejszy. Zapamiętajmy zatem, że nagrywanie w cztery K nie oznacza od razu emisji w cztery K. Jest wiele innych powodów, dla których warto na tę wyższą rozdzielczość przejść. W przypadku zestawu tego tutaj, który mam przed sobą, jedną z ważnych jego cech jest modułowość. Jeżeli chcemy pracować w H D, już pracujemy w H D, wystarczy nam sam aparat, który to H D wewnętrznie nagrywa w bardzo dobrej jakości. Jeśli natomiast chcemy pójść dalej, przejść na Ultra H D, na cztery K, możemy ten rejestrator dokupić później, możemy go wypożyczyć, możemy sobie ten zestaw rozbudować <clears throat> po jakimś czasie. Nie są to wydatki, które musimy ponosić w tym samym momencie. Jest to ważne, jest to ważna zaleta takiego rozwiązania w porównaniu na przykład z kamerą cztery K, która od razu ma wszystko zintegrowane i kosztuje więcej. Same urządzenia współpracują wzorcowo. Wystarczy spiąć je kablem H D M I. Po stronie aparatu jest to kabel micro H D M I.
A do rekordera wchodzi już zwyczajna wtyczka, jaką znamy z telewizorów. Uruchamiamy jedno, uruchamiamy drugie. Możemy zdjąć dekielek, przekadrować i za chwilę powinniśmy zobaczyć obraz. Co ważne, urządzenia te zadziałały w, dokładnie w ten sam sposób, bez żadnej dodatkowej ingerencji, konfiguracji, bez niczego za pierwszym razem, kiedy je spiąłem ze sobą. A zatem jest to naprawdę proste, wygodne i bezproblemowe. Natomiast gdyby się jakiekolwiek problemy pojawiły, to szczegółowe ustawienia wyjścia H D M I znajdziemy w menu aparatu w ostatniej zakładce na trzeciej karcie. O aparacie Sony A siedem S mówiłem już całkiem sporo, więc dzisiaj skupię się na rejestratorze Atomos Shogun. Zacznijmy od tego, że nie jest to tylko rejestrator wideo. Jest to także bardzo dobrej klasy monitor podglądowy. Ma on przekątną siedem przecinek jeden cala i rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwieście. Oprócz tego jest on wyposażony w różnego rodzaju nakładki obrazu typu zebra, focus peaking, histogramy, waveformy i inne tego typu funkcje, znane z droższych, bardziej profesjonalnych monitorów. A zasilany jest on baterią Sony, taką jakie znamy z kamer. Może też być zasilany z sieci energetycznej. Tutaj jest gniazdo na prąd stały. Rejestrator przyjmuje sygnał wideo przez wejścia H D M I, tak jak w tym przypadku, oraz przez wejście S D I. W tym przypadku jest to port dwanaście G S D I, który może także pracować jako sześć G, trzy G lub zwyczajne H D S D I, jeśli nie pracujemy z rozdzielczością cztery K. Oprócz tego na obudowie znajdziemy wyjście słuchawkowe, gniazdo zdalnego sterowania, oczywiście wyjście H D M I, tak jak i wyjście S D I, bo obydwa porty są w formie wejścia-wyjścia. Urządzenie potrafi też konwertować sygnał w locie z jednego na drugi. Jak również znajdziemy takie oto gniazdo, do którego możemy podłączyć, e, dwa kable X L R, również mogące służyć za wejście lub wyjście. Za karty pamięci, podobnie jak w innych urządzeniach Atomosa, służą dyski S S D. Oczywiście normalnie jest to zakręcane na śruby, wykręciłem je na potrzeby demonstracji. Warto tych dysków mieć dużo, bo materiał w cztery K potrafi zajmować dużo miejsca. W przypadku ProResów H Q jest to osiemset osiemdziesiąt megabitów na sekundę, czyli ponad sto megabajtów na sekundę materiału. Czyli dwieściepięćdziesięciogigowy dysk wystarcza nam na niewiele ponad pół godziny. Oczywiście są też nastawy o niższych przepływnościach, więc nie musimy od razu używać topowej jakości. Natomiast w momencie, kiedy wyjdą też, e, dodatkowe pakiety oprogramowania do Atomosa, e, pozwalające nagrywać rawy, pewnie wartości te jeszcze wzrosną. Interfejs użytkownika jest podobny do tych, które występują w innych produktach firmy Atomos, więc jeśli ktoś miał z nimi do czynienia, to na pewno łatwo się tu odnajdzie. Mamy tutaj obsługę nagrywania, wyświetlacz poziomu dźwięku, głośność słuchawek.
Nakładki wideo różnej maści, focus peaking, zebra i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy ustawienia nośnika oraz informację, ile miejsca pozostało, w tym przypadku dwadzieścia pięć minut z kawałkiem. Nazwy pliku, kodek, rozdzielczość, w której pracujemy, wreszcie gniazdo, przez które podawany jest sygnał. Co ważne, z ekranem pracuje się bardzo dobrze. Jest czuły i reaguje bardzo szybko. Naprawdę czuć tutaj, że mamy do czynienia z produktem wysokiej klasy. Na koniec pytanie, które zapewne nurtuje sporą część z Państwa. Po pierwsze, czy warto się przesiadać na cztery K i Ultra H D, a jeśli tak, to kiedy to zrobić? Na pierwszą część pytania mogę odpowiedzieć twierdząco, na pewno warto. Sam już częściowo pracuję na cztery K i pomimo, że wyciska to siódme poty z mojego komputera i szybciej zapełnia dyski twarde, to różnica w jakości jest taka, że naprawdę nie mam ochoty wracać do H D, jeśli nie muszę. Poza tym, co ważne, nie jest to ślepa uliczka, taka jaką było trzy D S, na które bardzo mocno napierały niektóre firmy, potem się z tego wycofywały. W tym przypadku jest to rzeczywiście realne, odczuwalne i jest to technologia, którą już teraz znajdziemy nawet w topowych smartfonach, więc to nie jest gdzieś tam odległe, tylko coraz bardziej zaczyna nas otaczać i ten proces będzie postępował. Co do pytania, kiedy się przesiadać, tutaj dobrej, jednoznacznej odpowiedzi nie ma, bo zależy to od tego, czym się zajmujemy, zależy to od tego, jakich mamy klientów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast liczyłbym się z tym, że za jakiś czas nawet najbardziej konserwatywni klienci mogą o to cztery K i Ultra H D zacząć pytać. I warto być na takie pytania przygotowanym.